Lecimy znowu serią Wygraj ze mną 1 na 1 i zgarnij kasę. <laughs> Myślę, że tamten ziomek na pewno nada się na pierwszy ogień. Hej, sorry, chciałbyś może 1 na 1 o kasę?
Jasne, możemy spróbować.
A jakie ćwiczenie wybierasz?
To dawaj, lecimy podciąganie z ciężarem. O takiego chodziło?
<laughs> Ja tak nie zrobię, ale <laughs> może być.
Zaliczone.
Easy.
Ja po swojemu robię, nie?
<laughs> Rozumiem, rozumiem.
Poszło.
Easy.
Ach, kawa, herbata.
Nice.
Easy.
All the same, what is next? I'm to blame for my head, Life it changes in many different ways, yeah. You turn the page and you see a new day, yeah.
Jest. Poszło.
Be the same or you go and make a name, yeah. Listen to hate or help someone who's in pain, yeah.
Chyba to będzie mój koniec.
We all want love and we all wanna be great, yeah. It's not enough, so we keep running the race, yeah.
Nie ma szans.
This life is tough if you let it be that way, yeah. Sit back and love your own journey every day, yeah.
A pierdolę się męczyć, ty. Za to 100 zł.
Szans, gratulacje, tu jest twoja nagroda.
Dziękuję. Następnym razem może się zmierzymy w zbieraniu truskawek na czas, bo idzie sezon. Także.
A jeśli chcecie zadbać o swoje zdrowie, to polecam przetestować SUPERSONIC. Cała recenzja na kanale. Na razie.